Cześć, witam Was ponownie na moim kanale, a przed Wami sprawca całego zamieszania, czyli dobroczynek wszystkożerny. Zapraszam Was na film z unboxingu Allegro. Dobroczynka zdecydowałam się zakupić ze względu na już kompletną desperację w walce z tym robalem. Po prostu już nie miałam siły, a kolejne opryski nie przynosiły żadnych efektów, więc zdecydowałam się po prostu na zakup tych dobroczynków wszystkożernych, a stały się one teraz całkiem popularne na polskim YouTubie roślinnym i zdecydowałam się spróbować. W tym filmie zobaczycie paczkę, która do mnie przyszła. W tym odcinku zobaczycie paczkę, która do mnie przyszła, unboxing, no bo zamówiłam oczywiście nie tylko dobroczynki i przekonacie się, jak ten dobroczynek się u mnie sprawdził, czy się sprawdził i czy było warto. Zapraszam. Mamy 23 marca i zapraszam Was do cofnięcia się ze mną w czasie o jakieś 2 tygodnie. Niestety kot ani myśli zejść z biurka, więc będę musiała jakoś sobie z tym poradzić, bo nie lubię go spychać. Ogólnie tak, ta paczka, jej założeniem było zamówienie dobroczynków wszystkożernych, które powinny wyjadać i przędziorki, i wciornastki. Ja zamówiłam takich torebek 20 ze względu na to, że mam dość duże rozbicie tych roślin wokół domu, czy wokół domu, no stoją po prostu w różnych miejscach i chciałabym jak najlepiej je pokryć tymi właśnie dobroczynkami. Tutaj jest sugestia, żeby wykluwać te dobroczynki w 80% wilgotności powietrza. Jak wiecie, po ostatnim, przydługim filmie u mnie nawet z nawilżaczem jest około 55-60%, więc no od razu przejdę do tego punktu, w którym wykluwa się je w worku na śmieci. Tam trzeba włożyć mokrą ścierkę, zamknąć go na 24 godziny i to pomoże im się wykluć i dopiero wtedy będę je wkładać. Chciałabym już jutro na pewno powiesić te dobroczynki, bo tam w tej szklarence z syngoniami nie dzieje się za dobrze. No ale dobra, tutaj mamy instrukcję bardzo fajną, jak dostosować rośliny po zakupie, jak aklimatyzować i jak tutaj tego dobroczynka rozwijać po prostu, jak go wykluć. Ale to po kolei. Tutaj mamy same dobroczynki, jak widzicie, są one zabezpieczone. Niestety firma nie dokłada sama z siebie hitpaka, musiałam dokupić go sama za 5 zł. Był jeszcze ciepławy, jak przyszedł. Ja już tutaj widzę te śladowe dobroczynki, że już sobie tutaj wędrują na paczce, tylko z tego, co czytałam, to jest normalne, że one już tam jakoś częściowo się powykluwały i mogą być lekko widoczne już na tych opakowaniach.
O dziwo powiem Wam, że miałam bardzo duże opory przed tym, bo ja mam ogromny strach i taki wstręt przed robactwem wszelkiego rodzaju. Dlatego u mnie wełnowiec to jest podstawa, żeby rośliny się pozbyć. Może to brzmi strasznie, ale ja nie jestem w stanie tego dotknąć. Chociaż ostatnio się przemogłam i dwa zdjęłam, więc ja trochę się obawiałam tych roztoczy, czy dam radę w ogóle wyjąć je z tego pudełka i się nie będę tego brzydzić, ale widzę, że są tak malutkie, że nawet nie budzą jakichś moich fobii, więc jest okej. No i dobra, lecimy z tym, słuchajcie. Rośliny, które wybrałam, to nie są jakieś demony wielkości, to raczej maluszki, no bo już po prostu też, no, widzieliście, mam roślin, a moje mieszkanie, no to nie jest jednak 200 metrów i muszę trochę uważać na to, co kupuję już teraz. No i proszę Państwa, tutaj mam naprawdę maluszka, maluszka. Ceny Wam podam zaraz po rozpakowaniu, bo po prostu mam podgląd na telefonie z kamery i widzę, czy trzymam po prostu te kwiatki w zasięgu kamery. Słuchajcie, jest tak przyczepiona, muszę ją odciąć, ale już widzicie chyba, co to jest, albo przynajmniej widzieliście. Dobra, kot jest bezpieczny na łóżku. Mogę kontynuować. Ale słuchajcie, powiem Wam, że to jest strasznie upierdliwe, jak nie jest zabezpieczony spód. Jest tu tyle ziemi. Nie wiem, czy Wasze koty też tak mają, ale mój kot nie potrafi zaakceptować, jak drzwi są zamknięte. Jak tylko zamykają się drzwi, to on akurat wtedy chce wyjść. I te liście są takie pełne turgoru, są twarde, nie są takie, wiecie, pomarszczone. Bardzo ładnie wybarwione. Tutaj kotek mi niestety trochę uniemożliwia sprawne pokazywanie, ale jego łóżko jest tak urocze w kamerze, że nie mogę go zdjąć stąd. I już tam u dołu widzę, że maluszki się pierwsze pojawiają. Daruję Wam dzisiaj rozpakowanie tych folii, tych taśm na kamerze. Tutaj już widzę, że jest od spodu włókno kokosowe, także nic specjalnego tutaj nie uświadczymy. Jeżeli chodzi o pakowanie, no to od góry zabezpieczenie jest super. Od dołu, no nie będę z Was okłamywać, ja tą paczkę rozpakowałam przed filmem, żeby po prostu zobaczyć, czy tam to wszystko chociaż żyje i wysypałam, tam było mnóstwo chipsów takich tych do pakowania i było bardzo dużo ziemi, także sypie się niestety, bo dół nie jest zabezpieczony. Ale sadzonka bardzo ładna. Tutaj mamy ten heatpack, tak jak Wam mówiłam, on jak go tak wezmę w ręce, no to jest jeszcze ciepły, jeszcze leciusieńko grzeje, także chyba miały całkiem rośliny przyjemnie i bezpiecznie w drodze. Chociaż jak widzicie, dzisiaj jest... Ojejku, który dzisiaj jest? Muszę sprawdzić, który dzisiaj jest, słuchajcie, bo ja zapomniałam. Jest 5 marca, także już wiecie, że jest całkiem ładna pogoda i pewnie u Was tak samo, więc no nie miały jakiegoś utrudnionego, nie miały jakiegoś utrudniego, o Boże, nie miały jakiegoś specjalnie trudnego zadania te rośliny, żeby przeżyć. No dobra, idziemy dalej. Tutaj mam sadzonkę, która troszkę mnie niepokoi. Już znacie tą sadzonkę, ponieważ kiedyś ją zamawiałam i ona u mnie nie przeżyła i chcę zrobić drugą próbę. Ostatnią, przysięgam Wam. Ja zawsze tak mówię, ja o tym wiem, ale ona mi się tak podobała i ja tego nie mogłam przeżyć.
Dzisiaj moim sekatorkiem obcinam tę folię. Dobra. I mamy, proszę Państwa, Hoya Flamingo Dream po raz drugi w moim domu. Ciekawe, czy tym razem pobije rekord i wytrzyma dłużej niż miesiąc. Mam nadzieję. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o wielkość sadzonki, jej zdrowotność, wybarwienie, no to powiem Wam, że bardziej spektakularnie wyglądała na zdjęciach. W sensie tam było dużo takich typowo różowo-fuksjowych liści. Natomiast tutaj mamy tylko jeden ten młody, on jest taki różowawy, reszta to już są dojrzałe liście. Ten pędzik, który tutaj wychodził, jest już taki przysuszony. O, nawet jak go dotknęłam, to odpadł kawałek. Natomiast to nie jest jakaś wielka zbrodnia. Nie no, nie jest jakiś straszny, ale jeszcze będzie żył, myślę. Wygląda ona tak. To nie była jakoś wybitnie droga sadzonka, więc też nie spodziewałam się, żeby tutaj była jakaś ogromna, ale jest zdrowa. Liście są twarde, nie są takie, wiecie, pomarszczone i w ogóle, więc wydaje mi się, że będzie żyć. Tutaj już jakaś lepsza ziemia chyba jest od spodu, bo widzę tam jakieś pojedyncze perlity, kawałki perlitu. Tutaj mamy mech sphagnum, który kupiłam i powiem Wam, że nawet przez torebkę czuję, że on jest wilgotny. I wygląda całkiem oks. Żadnych tutaj niepokojących sygnałów pleśni czy czegoś nie widzę. Wygląda oks. Słuchajcie, bardzo się sypie. O, zobaczcie, jak mi sklep miło napisał. Właśnie zapomniałam Wam powiedzieć, że nazywa się Fabryka Studio Zieleni ten sklep. O, sama się otwiera już, słuchajcie. Ja nie wiem, co to jest jeszcze. A, dobra, już wiem. Cudo, cudo, cudo moje, które bardzo chciałam. O, jaka jest ładna. Słuchajcie, kot się ewakuuje. Wstrzymanie nagrywania, muszę pilnować, żeby kamery nie przewrócił. No. No dobra, już wracając i nie odbiegając, pokazuję Wam, co tu mam. To było moje chcieństwo, odkąd ją zobaczyłam na dostawie chyba w moich badylach. W moich badylach albo w Jungle Boogie, już nie pamiętam. Może i w Jungle Boogie. I słuchajcie, kolejna sansa. Muszę to zabrać, bo się tak sypie, że... To jest Sansevieria Metallica. Taka bardzo, nie za duża, ale bardzo konkretna sadzonka, bym powiedziała. W sensie te liście są takie już naprawdę spoks. Maluszków nie uświadczam. Sprawdzam, czy ona się trzyma cała w podłożu, czy nie jest jakaś podgnita od spodu. Zwykłe włókno kokosowe od spodu już widzę. Bardzo ładna sadzonka, powiem Wam. Może myślałam, że jest trochę większa, ale w sumie jest akurat do obecnych moich warunków, które mam w mieszkaniu. Jest pięknie wybarwiona, słuchajcie. Starałam się to lepiej pokazać. O, naprawdę ładny.
Prześliczna. To było takie sansevieriowe moje chcieństwo, szczerze mówiąc. Drugim jest Sansevieria Dragon, tylko tą bym chciała już naprawdę dużą. No ale to tak, to było moje chcieństwo, zdecydowanie. I słuchajcie, znowu przerwa na sprzątanie po ziemi. To nie będzie najczystszy i najbardziej profesjonalny odcinek ever, bo też, szczerze mówiąc, nie byłam dzisiaj kompletnie przygotowana na nagrywanie. Byłam przygotowana na to nagrywanie jakiś czas temu, bo jeśli mam być szczera, to jedyne, co mi do końca w tej paczce nie pasuje, to jest czas oczekiwania. Nie wiem, czy mnie słyszeliście przez to szeleszczenie, więc jeszcze raz. Jedyne, co mi bardzo nie odpowiadało w tej przesyłce, to czas oczekiwania. W zasadzie mam takie wrażenie, że jak zamawia się dobroczynki czy jakąś chemię, no to wiadomo, że to jest dość takie, wiecie, no czas się liczy, tak, żeby uratować rośliny. A tutaj tak, zamówiłam w czwartek, wysyłka, i to nie ta wysyłka, którą deklaruje Allegro, tylko ta wysyłka deklarowana przez sprzedawcę miała być 24 godziny. Jak się domyślacie, w piątek już nie wysłali, a w piątek nie wysyłają, no bo wiadomo, rośliny, to jest akurat dobra praktyka, tu nie mogę się przyczepić. Ale finalnie paczka wyszła do mnie we wtorek, a jest środa, więc no to mogło być na pewno lepiej, bo zdążyłam obciąć połowę mojego syngonium, bardzo czekałam na te dobroczynki i po prostu, a to takie marudzenie jakby, no nic się nie stało, jeszcze nic nie padło, no ale jednak informacyjnie Wam daję znać. No dobra, otwieramy coś, na co chyba czekałam najbardziej i jestem bardzo ciekawa. Sadzonka jest, słuchajcie, piękna, pięknie wybarwiona, dorodna, gęsta, bardzo ładna. Pozwólcie, że ją odpakuję poza kamerą i wrócę do Was szybko już zaspakowaną, żeby zobaczyć, jak ona faktycznie wygląda. Słuchajcie, zapoznałam się trochę z tymi aukcjami, żeby Wam tu więcej powiedzieć. Ogólnie tak, jak patrzę na zdjęcia, no to tak, wszystko się zgadza. Jak patrzę na zdjęcia, no to wszystko się zgadza. Sadzonki są bardzo podobne do tej, którą dostałam na zdjęciu. I tak jest piękny. I zobaczcie, ile ma nowych przyrostów. Nie wiem, czy zobaczycie, tu jeden, tu kolejny. Patrzę, czy coś jeszcze tu ładnego wychodzi od góry. Nie, no to wszystko na ten moment, ale i tak trzy liście wychodzą naraz, trzy. Także bardzo ładna sadzona, bardzo gęsta, piękny jest ten liść tutaj. No nie mogę się napatrzeć. Powiem Wam, że ja miałam marble i niestety mieliśmy ze sobą nie po drodze, ale stwierdziłam, że one są tak piękne, że chciałabym jednak mieć w swojej kolekcji i będę dalej próbować. Już Wam mówię ceny. Tylko sobie tutaj otworzę telefon. Takie pinatum tej wielkości to jest według producenta, według ogrodnika rozmiar M. Kosztowała mi ta sadzonka 31 zł.
Jeżeli chodzi o dobroczynki, to paczka 10 tych torebek, 27,40. Ja mam ich tutaj 20, czyli zapłaciłam podwójnie. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia, słuchajcie. Uważam, że i tak roślinki są prześliczne, czyli tak, one mi się wszystkie podobają, co ja gadam w sumie. Jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia. Jedyne co, to błagam, zabezpieczajcie te doły, bo naprawdę nawet kawałkiem taśmy jak obwijacie, to żeby tam przejechać, bo to jest tak upierdliwe, że cały dywan już mam upierdzielony ziemią, a wolałabym nie musieć wyciągać ziemi z dywanu. Ogólnie sadzonki są pięknie wybarwione, na razie zdrowe. Nie mają żadnych uszkodzeń mechanicznych, teraz patrzę, nie mają żadnych podgniwań, podsuszeń, no są naprawdę, naprawdę fajne i zdrowe sadzonki. Także ten sklep mnie zafascynował, polecam Wam się zapoznać. To konto na Allegro nazywa się, już Wam mówię dokładnie, FabricaPlants. I naprawdę, naprawdę powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Chyba najbardziej z tego Marble, no bo jest boskie, śliczne. No, superanckie. Także słuchajcie, będę Wam robić update, jeżeli chodzi o działanie dobroczynków, czy one zadziałały, czy nie zadziałały. Pamiętajcie też, żeby nie pryskać bezpośrednio przed położeniem dobroczynków. Słuchajcie, wracam do Was już po odpakowaniu tych roślin, trochę tu minimalnie podgarnęłam. Nic się nie zmieniło w mojej opinii po odpakowaniu ich z tej folii, z tych taśm. Wszystkie są bardzo zdrowe, bardzo ładne, ładnie wybarwione i ogólnie nie ma się do czego przyczepić. Szczególnie ta Sansa Metallica mnie zachwyca i ten Marble. Nie, no wszystkie mnie zachwycają. Okej, jestem zadowolona z tego zamówienia. Dobroczynki od razu włożyłam, słuchajcie, dosłownie na chwilę, na kilka godzin do worka z mokrą ścierką, żeby po prostu tam się podniosła wilgotność powietrza, żeby zaczęły się te dobroczynki wykluwać. I zobaczymy. No nie jestem w stanie włożyć każdego kwiatka osobno do worka, no bo po prostu one stoją w witrynach, więc ja tam po kilka tych torebek do tej witryny powkładam, na te najbardziej zainfekowane rośliny i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Miałam Wam jeszcze pokazać paliki, które zamówiłam. To są paliki, słuchajcie, zamówione ze sklepu na Allegro. Bodajże to jest chłopak, który prowadzi kanał Roślinna Dżungla. Ten sklep się nazywa Greenish. I zamówiłam sobie, słuchajcie, dwa rozmiary. To jest XS-ka. Słuchajcie, M-ek jeszcze nie składałam. Pokażę Wam tą M-kę szybko, jeszcze nie złożoną. Wyglądają one w ten sposób.
Rozmiar jest taki. Jeszcze nie wiem dokładnie, które roślinki tutaj włożę. Myślałam o Cebu Blue, które już powoli kończę ukorzeniać. No zobaczymy, słuchajcie. Na razie z palików jestem zadowolona. Ogólnie z tych zamówień jestem zadowolona. Za te paliki XS-ki zapłaciłam 9,90 chyba, 9,99. Za te większe M-ki 17,99. Także wydaje mi się, że spoko cena. Dajcie znać, czy zamawiacie gdzieś jeszcze taniej. Oczywiście pewnie, no, jak znam życie, to pewnie na Temu pokażecie mi jakieś tutaj produkty, które są dużo tańsze. No ale potrzebowałam na już, więc po prostu zamówiłam z aukcji, gdzie znalazłam najtaniej. No i co wam mogę powiedzieć? Na ten moment to wszystko. To taki dość szybki film, szybki unboxing, żeby pokazać, bo chciałam się jak najszybciej za te przędziorki zabrać i dobrać się do nich i się ich po prostu pozbyć. A że zamówiłam przy okazji, jak zwykle, rośliny, no to stwierdziłam, że Wam pokażę. Cześć, witam Was dzień później, kiedy zajęłam się trochę roślinkami, które wczoraj Wam pokazywałam. To będzie bardzo nieprofesjonalna dogrywka, ale robię to na szybko po prostu, bo czas goni dzisiaj z przesadzaniem. Chcę Wam pokazać, jakie korzenie ma Sansa Hahnii, którą wczoraj dostałam. Jak widzicie, są one bardzo biedne i maksymalnie zasuszone. Postaram się wyostrzyć. O, wyostrzyło się. Także no, będę ją ratować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Delikatnie ją dzisiaj podleję i zobaczymy, czy się uda ją odratować. Jeżeli chodzi o Metalikę, no to tutaj już przesadziłam, bo miałam emergency. Wczoraj zauważyłam już dużo, dużo później po nagrywaniu filmu, że ona po prostu ma grzybka, czego nie zauważyłam przy rozpakowywaniu tych paczek. No jak tu widzicie, jest jedna skaza na jednym liściu, a tutaj już Wam pokazuję z drugiej, o, wyjąć z tego, jest druga. Także to się ujawniło wczoraj, dlatego ją szybko po prostu wyjęłam z ziemi, bo była dość mokra ta ziemia. O, teraz widać idealnie. Pozwoliłam jej przeschnąć przez noc i włożyłam ją dzisiaj do nowej ziemi. Nie będę jej podlewać przez jakąś chwilę, żeby one się zaschnęły, żeby te zmiany po prostu przyschnęły sobie i się zagoiły. To będzie wyglądać podobnie jak na tej sansie, którą Wam pokazywałam na planturze. Tam też troszkę mi się przelało i ten liść tak trochę podgnił, potem to zasycha i jest po prostu do wyłamania ten kawałek. Natomiast ona tych liści nie ma jakoś spektakularnie dużo, jest ich 5, więc ja nie będę tych liści usuwać, no po prostu szkoda mi tracić na ten moment gęstości i po prostu jak ona sobie odbije, to ja wtedy będę się tych liści pozbywać i przesadzać jeszcze raz. Korzenie miała całkiem spoko, ładne, białe, całkiem gęste jak na sansę, także tutaj spoko.
Jeżeli chodzi o hoję, no to tutaj ładny system korzeniowy. Już go tak wstępnie oczyściłam. Staram się to robić bardzo delikatnie, żeby czegoś nie uszkodzić. No tutaj nie mam do zarzucenia, wygląda to spoko, nie jest jakoś strasznie przesuszona. Oj, trochę mi fokus poleciał. Nie jest jakoś strasznie przesuszona, także tutaj myślę, że będzie gładko, jeżeli chodzi o klimatyzację. Teraz witam Was już na podsumowaniu. Widzimy się w mojej witrynce i w mojej szklarni i powiem Wam, jak ten dobroczynek sprawdził mi się po, no już minęło ponad 2 tygodnie, myślę, odkąd go założyłam. Z 20 zamówionych torebek nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile tych dobroczynków faktycznie się wykluło, ile tych torebek zadziałało. Powiem Wam tak, najlepiej zadziałały te, które były właśnie w szklarni bądź w witrynce. I stopień wyklucia był różny. Niektóre wykluły się bardzo dobrze, na przykład tutaj w przypadku tego Syngonium Green Splash Compacta cały w zasadzie cały liść jest pokryty tymi roztoczami. A jeżeli chodzi o większe rośliny bądź rośliny, które no nie są tak miniaturowe, no to tutaj już to pokrycie jest dużo mniejsze, a sama działalność dobroczynka jest dla mnie szeroko, że tak powiem, niekontrowersyjna, ale no kwestionuję tą jego działalność, czy on faktycznie tutaj chodził i robił swoje. Nie było go tak spektakularnie dużo po wykluciu. Tutaj nie wiem, czy zobaczycie to gołym okiem na tej torebce, że faktycznie one wychodzą. Niektóre rośliny są lepiej pokryte, niektóre gorzej. I słuchajcie, jeżeli chodzi o jego działalność, jak to się sprawdziło, to ja bym powiedziała, że tak sobie. <laughs> Przędziorek może i faktycznie został wyjedzony na tych roślinach, na których to roztocze się pojawiło. Natomiast pojawiły się wciornastki, które on też powinien zjadać i no nie zjada ich do końca. A tych torebek no musiało być przynajmniej jedna torebka na jedną roślinę. No z całym szacunkiem, ale przy takiej ilości roślin no po prostu to jest kompletnie nieekonomiczne, nieopłacalne i po prostu no z mojej strony nie do końca mogę Wam polecić to jako narzędzie do walki z robalem, jako prewencyjne zabezpieczenie, jako w jakiś sposób działanie na wyrost, jeżeli nie macie szkodnika, owszem, natomiast na pewno nie przy takiej aż inwazji, jak była u mnie. Także ja czekam jeszcze te 2 tygodnie, niech one tam sobie zjedzą, co mają zjeść i biorę się za opryski, ponieważ na roślinach pojawiły mi się wciory. Prawdopodobnie są to wciory, bo aż takim specjalistą w robactwie nie jestem.
I będę psikać po prostu. Także tak średnio Wam polecam. Polecam jako profilaktyczny zabieg, nie polecam jako narzędzie do walki z robactwem. Kompletnie nie. Chwilkę temu pokazałam Wam też metalikę, to jak ona wyglądała, te skazy, które pojawiły się znikąd na liściach, bo ja tej rośliny nawet nie podlewałam, nic z nią nie robiłam. 3 z 5 liści miały te skazy, zaczęły one się pojawiać jedna za drugą, co doprowadziło dzisiaj do tego, że obcięłam dwa liście, wycięłam tą skazę i czekam, aż chwilkę przeschną i włożę je do wilgotnego albo spagnum, albo perlitu i po prostu spróbuję to ukorzenić i może mi się te fragmenty liści uda dosadzić. Oczywiście bardzo w to wątpię, ale lepszy rydz niż nic. Zobaczymy, może się uda i może w jakiś sposób nam to odbije. Kochani, a tak wygląda metalika po obcięciu. Tutaj zrobiłam eleganckie wycięcie z tą zmianą, którą miałam. Mam nadzieję, że sobie podeschnie i to się zabliźni. No i zostały jej takie o trzy smętne liście. Mam nadzieję, że ten króciusieńki film Wam się podobał. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do zostawienia subów. Zapraszam też na mój Instagram, gdzie jestem bardziej aktywna, gdzie możecie do mnie napisać, pogadać o roślinach, wymienić się, jeżeli byście się chcieli za coś wymienić. Także zapraszam do kontaktu, bo naprawdę fajnie, fajnie się rozmawia z Wami o roślinach. Dziękuję pięknie i do usłyszenia.